Ci, którzy mnie znają, wiedzą, że mam dość kontrowersyjne pomysły. Zrobienie własnej obudowy, różnego rodzaju podświetlenia, czy podłączanie pod kontrolery, które tego nie obsługują, LEDów adresowalnych. To jestem cały ja. Ale ci, którzy są na Discordzie, wiedzą, że od dłuższego czasu posiadam Apexa, czy tam Apexa 7 TKL. No jest tu, o tutaj, w tym miejscu, widać go pięknie. No i cudownie. Chodzi o to, że no jak wiemy, Apex 7 TKL na renderach ma piękne podświetlenie, dosłownie wygląda bosko, ale w rzeczywistości już tak bosko nie jest. Z tego względu, że no to podświetlenie nie rozprasza się tak pięknie, jak właśnie na renderach. Dlatego dzisiaj postanowiłem to leciutko zmienić. Teraz przelecimy kilka trybów, żeby zobaczyć, jak świeci Apex 7 TKL na swoich oryginalnych switchach. Teraz jest tryb wyłączony. Teraz mamy kolor czerwony, oczywiście na maks jasności. Teraz mamy kolor zielony. Teraz na swoich ekranach widzicie kolor ciemno-niebieski. Teraz możecie dostrzec tryb tęczy. No i teraz widzicie tryb tak zwany Warp Drive. Szczerze mówiąc, nie wiem, o co chodzi z tym trybem, ale jest dość ładny, więc Wam go pokazuję. Teraz czas na odpakowanie puddingów od Silentium PC. Jak możecie zauważyć, jest to outlet, z tego względu, że jestem troszeczkę cebulą i nie jestem zbyt bogaty, żeby sobie pozwolić na puddingi za ponad stówę to kosztuje chyba teraz. A ja sobie kupiłem na outlecie za 70 zeta, więc jak dla mnie spoko oferta, ale zobaczymy, czy faktycznie pasuje to do Apexa 7 TKL. Dobra, bierzemy się za rozpakowywanie. I w zestawie mamy od cholery woreczków, instrukcje i o-ringi, żeby wyciszyć leciutko nasze keycapy. No dobra, ale jak możecie zauważyć, tutaj są tylko, a tutaj są puste. Z tego względu, że ja już sobie to wcześniej rozpakowałem, bo układania tego jest od cholery, a nie chciałem później marnować 5 godzin, żeby poukładać wszystkie switche po kolei, więc wiedzcie o tym, że były zapakowane hermetycznie, co ciekawe. Tutaj były w dwóch workach i tu jest oczywiście trzeci worek. W zestawie mamy również instrukcję pokazującą dokładnie, który switch gdzie ma pasować. Tutaj jest pokazana oczywiście klawiatura 100%, ale ja mam TKL-a, więc mi odpada blok numeryczny. Tak jak wcześniej wspomniałem, są w zestawie właśnie o-ringi, dzięki któremu możemy lekko wyciszyć nasze keycapy, a to zawsze spoko. Sztuk o-ringów jest 104, tak samo jak są 104 keycapy. No i w standardzie z keycapami dostajemy również keycap puller, który na szczęście nie rysuje keycapów, dla niego duży plus. To, co warto wspomnieć, są to double shoty wykonane z PBT, są transparentne, czyli górę mamy zwykłą pomalowaną na czarno, a boki, jak i sam tutaj znaczek jest transparentny, a raczej według mnie mleczny. No i tutaj dookoła będzie pięknie świecił, no i sam znak na środku również będzie świecił. Tutaj mam oczywiście naszego Apexa 7 TKL, Keycap Puller. Ściągnijmy jednego switcha.
No i zamontujmy tą wersję od Silentium PC. No i szczerze mówiąc, <laughs> jak widzimy, jeden switch zamontowany wygląda słabo. No ale dobra, teraz przyszedł czas na najgorsze, czyli ściągnięcie wszystkich switchy i założenie puddingów od Silentium PC.
We've come so far, but it wasn't without a fight. We share these scars, but they won't keep us out of sight. We're all dreamers, dreaming of the good life, but there's nothing that nice on the cards for us. It's alright though, 'cause we can have a good time, and we don't worry if it's dangerous. So take this ride and hold on tight. We're gonna live forever.
Teraz możecie zobaczyć, jak wygląda Apex 7 TKL, czy tam Apex 7 TKL z puddingami od Silentium PC. Teraz jeszcze wyłączę tamto oświetlenie. No i tak to mniej więcej wygląda. Teraz tylko zostało podłączyć kabelek zasilający. Uwaga, uwaga, niech sobie zatrybi. No i tak to mniej więcej wygląda. Według mnie jest totalny kozak. W sensie wcześniej ta klawiatura była taka, wiecie, bardziej, nie wiem jak to nazwać, ekskluzywna, profesjonalna? No nie wiem, takie przynajmniej mam z odczucia. A teraz jest taka typowa, wiecie, gamingowa. Teraz nie czuć tego, że ona kosztuje prawie 700 zł. No ale dobra, zobaczymy jeszcze na innych trybach, a jednak puddingi zakłada się po to, aby ładnie wyglądały. No to teraz taki sam eksperyment jak wcześniej. Teraz mamy tryb całkowicie wyłączony. W tym momencie oglądacie kolor czerwony na maks jasności, kolor zielony, kolor ciemnoniebieski. No dobra, ale teraz przechodzimy do trybu tęczy, którego i tak widzieliście przed chwilką, ale teraz zostaniemy przy nim na troszeczkę dłużej. Szczerze mówiąc, teraz to podświetlenie wygląda dużo lepiej, przynajmniej według mnie. Wcześniej to podświetlenie było tak jakby zakryte przez tamte keycapy, a teraz po prostu się pięknie przebija. No i jest naprawdę ładnie. No ale dobra, został nam jeszcze jeden tryb, czyli ten Warp Drive, który teraz włączę i teraz... O cholera. Ej, no kurczę. Naprawdę wygląda to ładnie. Nie wiem, czy na kamerze wygląda tak samo ładnie jak u mnie, ale no jest ładnie, <laughs> jest ładnie. Teraz jak wyciągnę strzałkę do góry i założę oryginalnego czarnego keycapa, który tu był, ten keycap jest taki fajny w dotyku, taki gładziutki, a ten od Silentium PC czuć, że jest taki lekko chropowaty i szczerze mówiąc czuć to pod palcem.
Ten taki fajny, taki fajny w dotyku, a ten taki szorstki, więc może się to z czasem wyrobi, nie wiem, założyłem taki keycapy dopiero przed chwilą, ale no mówię to, co dostrzegam. Kolejną sprawą jest to, że keycapy od Silentium PC mają zupełnie inną czcionkę. Tak sobie teraz możecie zauważyć, to jest czcionka SteelSeries, a to czcionka Silentium PC, przynajmniej na strzałkach. Inne przyciski również mają inną czcionkę. W SteelSeries ta czcionka jest po prostu większa, a w Silentium PC troszeczkę mniejsza, no i jest taka no, dość charakterystyczna. No dobra, ale ja bym chciał przetestować jeszcze jedną rzecz. Co faktycznie dają te o-ringi? Mam tutaj dwa o-ringi oraz dwa keycapy od SteelSeries oraz od Silentium PC. No i dobra, o-ringi założone, możecie mi powiedzieć, czy zrobiłem to dobrze. Według mnie jest dobrze. No więc przyszedł czas na zamontowanie. No dobra, mamy już założone o-ringi. Tutaj jest o-ring, a tutaj go nie ma. Tutaj jest o-ring, a tutaj go nie ma. Teraz uwaga, test. No dobra, czuć tak odrobineczkę, dosłownie odrobineczkę, że z o-ringiem jest ciszej, ale to jest, no, trzeba się bardzo wsłuchać. W sumie ciekawa sprawa, bo ten o-ring jednak niezbyt dużo daje. Ale damy jeszcze szansę o-ringowi zamontowanemu w keycapie od SteelSeries. Faktycznie w keycapie od SteelSeries jest różnica. Tutaj ten dźwięk jest tak jakby bardziej wytłumiony, a tutaj ten dźwięk się tak jakby bardziej rozchodzi. Lecz w keycapie od Silentium PC różnica jest naprawdę marginalna. No jak Wy oceniacie taką przeróbkę Apexa 7, czy tam Apexa 7 TKL? Warto robić, czy nie? Podoba Wam się, czy nie? Szczerze mówiąc, oczekuję Waszej opinii w komentarzach. Czy taka przeróbka Apexa Wam się podoba, czy jednak nie? Wolicie oryginalny keycap od SteelSeries, czy keycapy od Silentium PC w wersji Pudding? Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania odnośnie np. Keycapów od Silentium PC albo na przykład Apexa 7 TKL, którego posiadam, to zadawajcie je w komentarzach. Pamiętajcie, że osoby, które są na Discordzie, mają więcej informacji odnośnie mojego kanału, no i tego, co się tutaj dzieje, więc bardzo serdecznie zapraszam. Żegnam się z Wami wraz z moim Apexem 7 TKL na puddingach od Silentium PC i widzimy się w następnych odcinkach. Cześć!